Cześć, witajcie, to jest kolejny kwagrans, a dzisiaj gramy w produkcję studia CI Games zatytułowaną Alien Rage. Jest to polska produkcja, jeśli ktoś jeszcze nie wiedział o tym, no to już będzie wiedział. Polega ona mniej więcej w takim bardzo, bardzo wielkim skrócie na tym, żeby strzelać do kosmitów. Tak jak widzicie zresztą na załączonym obrazku. Alien Rage to jest gra bardzo ciekawa, bo jest to gra kontrastów. Z jednej strony strzela się całkiem fajnie, z drugiej strony natomiast gra ma wiele wad, które nie są obojętne na pewno większości użytkowników, choćby te spadki animacji, które widzicie. Gra chodzi generalnie płynnie na moim komputerze, wcale nie takim słabym, może nie jest to jakiś wybitny mocarz, ale chodzi płynnie, natomiast od czasu do czasu jakieś spadki animacji się zdarzają, co muszę oczywiście wypomnieć tej produkcji. No ale do rzeczy, moi drodzy. Gramy teraz na jednym z kilkunastu bodajże poziomów, które znajdują się w grze. Cała gra zajmuje mniej więcej 6 godzin, może trochę mniej, jeśli dobrze sobie radzimy. No i polega to w dużej mierze na przemierzaniu takich korytarzowych leveli i strzelaniu do różnej maści przeciwników, którzy są różni, oczywiście mają różne umiejętności, z różnego kalibru do nas strzelają, natomiast my nie pozostajemy im dłużni i odpowiadamy ogniem z całą zawziętością. Alien Rage to jest gra, która działa na silniku CryEngine i to widać gołym okiem. Naprawdę jest ładna, nie straszy grafiką, przynajmniej w większości przypadków modele są ładne, poziomy są ciekawie zaprojektowane, ładne nam tutaj towarzyszą jakieś efekty specjalne, natomiast no nie ma szału też z drugiej strony. Są już na rynku dostępne ładniejsze gry od Alien Rage, czego nie da się ukryć. No ale skupmy się na tym, co się dzieje może na ekranie. Jak widzicie, przemierzam kolejne etapy tego poziomu, cały czas strzelając do kosmitów. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, no to cóż, nasi przeciwnicy nie grzeszą specjalnie jakąś wyjątkową mądrością. Często pchają się sami pod celownik, ale potrafią też odgryźć się całkiem dużą siłą ognia i to jest chyba ten element, który sprawia, że Alien Rage generalnie można uznać za grę dosyć trudną. A zresztą podstawowy poziom trudności nazywa się zaawansowany. W każdym razie nie jest on określony jako normalny, tylko już po prostu wskazuje na to, że mamy do czynienia z produkcją, która jest dosyć wymagająca. Często się w tej grze ginie. Nie ukrywam, że może jest to oczywiście brak moich umiejętności, może nie. O, poziom się nie doładował. <laughs> Może jest to brak moich umiejętności, może po prostu taka produkcja trafiła w moje ręce, ale ginę w niej dosyć często i pewnie w trakcie tego kwagransu też mi się zdarzy umrzeć raz, bądź dwa, bądź trzy, kto wie. Pukawek jest sporo, natomiast czy są one zróżnicowane między bronią tej samej klasy, na przykład karabinami Maszynowymi obcych, bądź też tych, które zostały sprowadzone na tę planetę przez ludzi. Nie widać zbyt wielkiej różnicy, natomiast mamy tutaj, tak jak wspomniałem, karabiny maszynowe, strzelby. Tam chyba nawet snajperka jest oparta właśnie o jakiś kontener, więc zaraz sobie z niej postrzelamy. Każda broń ma dwa tryby ognia, przy czym ten drugi tryb to z reguły jest po prostu jakieś wielkie boom, które następuje po wciśnięciu klawisza C. I ile mamy tych boomów w zapasie, no to pokazuje ten znacznik w prawym dolnym rogu. Te żółte takie klocki to jest właśnie zasobność naszego magazynka w drugim trybie działania. No, snajperka całkiem przyjemna, jeszcze nie miałem okazji z niej strzelać, więc trochę się nią pobawię, chociaż w tym przypadku nie była skuteczna. Co prawda w drugim trybie już zadziałała jak trzeba, no ale to jest tak, że czasami ci przeciwnicy faktycznie nie reagują, ten się akurat schował za osłoną, myślał, że będzie bezpieczny, no i póki za nią był, oczywiście tak było, natomiast gdy podszedłem bliżej, po prostu go wysadziłem w powietrze. Przeciwnicy są dosyć zróżnicowani, niektórzy walą do nas po prostu z karabinu, gdzieś tam się chowając za osłoną. Są też tacy, którzy są nieco szybsi, ale potrafią biec w naszą stronę, szarżować się ze strzelbą i nawet nas na chwilę sparaliżować. Są też tacy, którzy noszą przy sobie granatnik, natomiast gdy w nich strzelimy, tak jak na tym załączonym obrazku widzieliście, sami wybuchają. Trochę tych przeciwników jest, są też bossowie, chociaż nie są jacyś przegięci, walka z nimi daje całkiem sporo satysfakcji. Jest to miła odmiana takiego ciągłego przemierzania tych tuneli, które pojawiają się na naszej drodze. Co jest ciekawe, to Alien Rage jest grą nieco tańszą niż taka standardowa gra dostępna na pecety. Kupicie ją już nawet za kilkadziesiąt złotych, więc może to poniekąd trochę rekompensuje te braki, które występują w tej grze. Natomiast co jest wkurzające, moi drodzy? Wkurzające jest to, że stanowczo zbyt często mamy tutaj do czynienia z różnego rodzaju skryptami, które gdyby zachowywały się tak, jak powinny, o właśnie złapałem miniguna, który jest chyba najpotężniejszą bronią w grze, przynajmniej na tym etapie, na którym jestem w tej chwili, gdyby te skrypty działały tak, jak należy, no to spoko, wszystko by było tak, jak powinno być. Natomiast często jest tak, że te skrypty w ogóle się nie odpalają i uniemożliwiają nam dalszy progres w rozgrywce. Przykładowo podejdziemy do drzwi, gdzie powinien być znacznik, który... Oj, zginąłem. No nic, moi drodzy, muszę po prostu załadować grę i zaczniemy ten etap jeszcze raz. Gdyby te skrypty działały jak należy, no to po prostu byłoby ok. Natomiast często mamy do czynienia z takimi sytuacjami, że one nie działają i uniemożliwiają nam po prostu dalszy progres w rozgrywce. Przykładowo na przykład otwierają nam się drzwi, To znaczy powinny się otworzyć, kiedy do nich podejdziemy i wejdziemy w znacznik, natomiast czasem ten znacznik potrafi się nie wyświetlić i jest wtedy problem, bo czasami wystarczy po prostu jeszcze raz wczytać ostatni punkt kontrolny, a czasami to w ogóle nie pomaga, trzeba przejść cały poziom od początku, albo mało tego, trzeba przejść jeszcze poprzedni poziom od początku. Jest to bardzo losowe i bardzo wkurzające i właściwie psuje zabawę całą, bo tak naprawdę zamiast skupić się na rozgrywce, to często walczymy z przeciwnościami losu, takimi jak właśnie je opisałem. Przykładowo te drzwi mogłyby się teraz nie otworzyć, bo ten znacznik, który tam był, by się w ogóle nie pojawił. Alien Rage, no cóż, jeszcze mogę powiedzieć na temat tej gry. Jest to oczywiście nastawiona gra na arcade, jak widzicie mamy licznik punktów. Przy odpowiedniej ich liczbie odblokowujemy sobie różnego rodzaju modyfikatory naszej postaci. Mam już jeden odblokowany, jak widzicie w prawym dolnym rogu mamy takie trzy kółeczka, dwa są jeszcze zablokowane, jedno ma już odpowiednią ikonę. No i właściwie te modyfikatory w jakiś sposób wpływają na naszą postać, mogą na przykład sprawić, że będziemy mieli większy magazynek, bądź też będziemy bardziej odporni na uderzenia wręcz i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście w pewien sposób personalizuje rozgrywkę dla każdego gracza odrębnie, w zależności od tego, jak sobie dany gracz ustawi te modyfikacje. Czy jest nudno? Nie, nie jest nudno, bo jak widzicie na ekranie całkiem sporo się dzieje, więc na nudę raczej nie ma co narzekać. Natomiast rozgrywka jest dosyć jednostajna. Jeśli ktoś oczekuje po tej grze, że będą tutaj jakieś różnego typu atrakcje pokroju, nie wiem, jakichś ciekawych zawiłości fabularnych, bądź też jakichś długich cutscenek z udziałem kilku postaci, no to raczej się rozczaruje, bo tak naprawdę warstwa fabularna została tutaj zepchnięta do minimum. Poznajemy ją właściwie poprzez zbieranie różnego rodzaju dzienników, audiodzienników, które możemy odsłuchać. No i w zasadzie na tym polega cała fabuła. Czasami mamy do czynienia z takimi eventami jak teraz w tej chwili, kiedy wszedłem do pomieszczenia, aktywowałem komputer, a raczej nie udało mi się go aktywować, no i z sufitu pojawiają się działka, które po prostu chcą mnie zabić, chcą mnie zastrzelić i muszę im się po prostu odpłacić. I tak to wygląda, moi drodzy. Alien Rage, całkiem ciekawa produkcja, pełna kontrastów, tak jak mówiłem. Strzela się naprawdę fajnie, natomiast wkurzające jest to, że wiele rzeczy w tej grze nie działa po prostu jak należy. No ale skończmy ten poziom. Kolejni przeciwnicy.
Jak widzicie, no czasami po prostu dzieje się na ekranie coś dziwnego i ciężko jest nadążyć za tym nawałem akcji, który rozgrywa się na ekranie. Jeden rdzeń już rozwalony, teraz czas na drugi. Tam się pojawiają przeciwnicy, oni się często też pojawiają nie wiadomo skąd. Czasami też za naszymi plecami, co jest bardzo irytujące, bo jak się dostaniemy w krzyżowy ogień, no to właściwie już po nas. Trzeba po prostu się pilnować, żeby wszyscy przeciwnicy nas nie ominęli i żebyśmy po prostu mieli ich tylko przed sobą, wtedy jest znacznie łatwiej postępować w grze. Kolejne działka rozwalamy. No i to chyba już będzie niedługo koniec tej misji. Misje nie są zbyt długie, natomiast to jest akurat chyba plus, bo wystarczy, że od czasu do czasu sobie włączymy jedną, dwie misyjki i możemy sobie przejść tak dla relaksu, bo jak od wiek wieków wiadomo, strzelanie do kosmitów jest czynnością niezwykle relaksującą, a strzela się naprawdę całkiem przyjemnie. No i to jest chyba największy plus tej produkcji. Niestety jeden z niewielu. Poza jeszcze ładną oprawą, no to tak naprawdę mechanika tej gry jest dosyć kulawa. Poziomy no są korytarzowe, tego się nie da ukryć, natomiast czasami do bólu wręcz jakieś takie uproszczenia tutaj zastosowano. Nasza postać potrafi podskoczyć, ale nie wyżej niż na wysokość 20 cm. Nie możemy przeskoczyć nawet niziutkich jakichś obiektów, to jest bardzo smutne i smutne jest też to, że znowu zginąłem, więc wczytujemy punkt kontrolny. No i zmierzamy ku końcowi tego etapu.
Okay, lockdown lifted. Exit to the far left.
No tak, po raz kolejny muszę tu powtórzyć, to jest drugi tryb strzelania tej broni. Ona emituje jakiś taki impuls elektryczny, który obezwładnia przeciwników. Fajne jest to, że ci przeciwnicy są dosyć wytrzymali i można ich oczywiście łatwo zabić przy pomocy headshota, natomiast tego headshota nie jest tak łatwo wykonać. Znowu zginąłem. Tak jak mówiłem, Alien Rage to nie jest gra, która należy do tych najprostszych, no ale nic to, niezrażony, powtórzę jeszcze raz ten poziom.
Okay, lockdown lifted.
No właściwie ten punkt kontrolny. Tym razem upewnię się, że wszyscy przeciwnicy przede mną będą naprawdę martwi. Co jeszcze można powiedzieć o Alien Rage? Jak widzicie, ten kwagrans będzie nieco krótszy niż zwykle mamy w zwyczaju tworzyć kwagranse. Natomiast co jeszcze można powiedzieć o Alien Rage? Niewiele tak naprawdę, bo jest to gra bardzo jednostajna. Wspominałem o tym, że te levele są dosyć mocno uproszczone. Oprócz tego, że tu jest duża taka tunelowość tych poziomów i niewiele rzeczy możemy tutaj wykorzystać do interakcji poza jakimiś wybuchającymi beczkami i tak dalej, czyli standard gatunku tak naprawdę. O, w końcu strzelbę mam.
Bardzo fajna broń. To tak naprawdę niewiele tutaj możemy zrobić na przestrzeni poziomu poza strzelaniem do kosmitów. Działamy tylko w tych miejscach, w których zaplanowali sobie to twórcy. Nie możemy nawet czasami ominąć jakiejś przeszkody, która sięga nam do kolan. To jest bardzo wkurzające. Musimy ją koniecznie obejść tą drogą, którą zaplanowali dla nas twórcy. Jest to dosyć irytujący element. No i jedna z takich większych bolączek, bo tak naprawdę gdyby tu było nieco więcej tej otwartości w projektowaniu leveli, no to podejrzewam, że mogłaby gra na tym zyskać. Jednak no cóż, mamy po prostu jedną ścieżkę do celu, którą musimy brnąć od początku do końca, no i nie ma tu żadnej, absolutnie żadnej alternatywy. Gra przez to traci na powtarzalności. Moi drodzy, to jest już koniec tego levelu. Pozostało mi tylko obejrzeć końcową wstawkę, no i podziękować Wam za te kilkanaście minut spędzone ze mną i z Alien Rage. Recenzja niebawem, trzymajcie się, do następnego, pa!